Ciurej Olek, powiedz coś do relacji. Ej, nie siedź na telefonie. Co jest? Co?
Joyride.
No.
Ale podrobiony. Nie ma patologii.
Niepodrobiony. Nie ma patologii? To już podrobiony, w sumie prawda. No, także po tym wstępniaczku witamy na relacji, wideo relacji z Joyride Festival. Tak jak Olek powiedział, nie do końca to Joyride, bo patologii nie ma. Trasy chyba za dobre, przynajmniej te endurowe, jak na Joyride tak samo. Kluszkowce nas przyzwyczaiły do nieco innych warunków jazdy. No ale co, i tak jest zajawka, stoisk mało, ludzi nie ma dużo, nie trzeba masakrycznie dużo czekać w kolejkach, także fajnie, fajnie. Tylko żeby deszczem nie pizgło, bo wczoraj i jutro ma padać, a dzisiaj może nie. Dobra, hip-hopa. Dawaj Olek. Olek niech jedzie. Powiedział, że doleci wszystko, także liczę go. Trzymam go za słowo. A jak nie dolecisz, Olek, to cię będę bił. Dawaj.
Nagrywam, tylko potwierdź. Musisz mi potwierdzić, to jest tak kluczowe, ja.
Tak, dawaj miodu. Do oka mi coś wpadło w chu. Ale jak przez gogle mogło? Dziękuję bardzo.
No daję mu, żebyś podjechał, nie? No, ale odjechało mi się coś dziwnego.
Ja już byłem za późno, ja się wyjebałem, zanim skoczyłem, ale byłem za późno, żeby już nie skakać.
W sumie to nie wiem nawet, co się stało. Tak, nagrało się. Dobra, po nieudanym footplanciku na otesanku lecimy dalej, także chyba wszystko gra z rowerkiem.
So come here, you've, here, you've, here, you've got me hooked.
O, <laughs> o Olek, Olek, nie tu! Co to teraz, Olek? No daj mi odu! Ale pojechał! Dajesz mi odu! Dawaj! Dawaj, dawaj! Torba!
Ja Aaaa! Dałeś miodło!
Weź to rzuć na plecy i ogień, kurwa.
No i co, no, koniec tej dobroci joyride'owej w Szczyrku. Mimo wszystko klimacik był fajny, podobało się wszystko, kamerka się rozładowała, bo drugą oczywiście sobie zostawiłem w samochodzie baterię. Oni tam chyba formułę oglądają. No i, no i co? Dobrze, że później po tej glebie na tesanku odkułem tą traskę i całą sobie zjechałem. Teraz finałowa zamiast hipcioty zjechaliśmy sobie otika, też była dobra decyzja. No i, no i co? Zbieramy się powoli i, i lecimy, także do zobaczenia w kolejnym filmiku. Tylko czekam, jak może ciutkę przestanie lać.